Ja to słyszę drugi raz, czy to się pojawiło gdzieś w popkulturze, czy tak się mówi kolacja ze śniadaniem? W sensie, że na ruchanie idziesz do kogoś, ale nie chcesz tego mówić, to że czy zostanie...
A to nie jest tak, a to nie jest taki...
Naprawdę?
A to... Nie słyszałeś o kolacji ze śniadaniem nigdy?
Pierwsze słyszę, naprawdę. Znaczy słyszałem, że ktoś to do mnie mówi, ale nie wiedziałem, o co chodzi. I teraz żałuję.
Patryk, co myślisz o kolacji ze śniadaniem? Pojebało cię, nie łączy się takich posiłków!
Nie wiem, czy nas słychać nas? Tak. Fantastycznie.
Dobra, to ja mam pytanie, tak statystycznie, kto jest oryginalnie z Krakowa? Tak myślałem.
Ja jestem.
Fajnie, Bart. Mogłeś powiedzieć reszta Polski! Miałoby to więcej sensu w tym przypadku.
No ale czekaj, a to, że ktoś nie jest z Krakowa, to przecież się może identyfikować jako Kraków.
O, ja tak mam.
No.
Ja jestem w ogóle... O, ja jestem z Mielca, z Podkarpacia i mnie rodzice straszyli, że jak będę niegrzeczny, to tu zostanę. I ja jak wracam do domu, to ja mówię, że u nas w Krakowie. I oni tak, rodzice, a co ty jesteś już taki Krakus? Ja mówię, że ja tak, ja już mam obywatelstwo. I ja jestem z Krakowa, ja nie mówię, że jestem z Mielca jak coś. Oni, o ty kurwa, zwyrodnie.
Ale to jest ciekawe, bo ja naprawdę to jest real story. Kiedyś występowałem w Mielcu i wyszedłem tam przed knajpę. Jakiś chłop się pyta, ej, ej, znasz Patryka Trelę? Ty kurwa wiedzą, że się wyrwałeś. <laughs>
To mnie, bo ja tam nie wracam, bo oni chcą mnie tam po prostu przytrzymać i związać.
Jest duża szansa, że to był ojciec Patryka jakby.
Bo mi wisi hajs tak w ogóle.
No.
Nie, kazał ci przekazać, że chcę z tobą porozmawiać. I nadrobić kurwa stracony czas.
Brakuje tu drugiego i trzeciego krzesła, nie?
Co? Nie.
Nie? Kraków, brakuje drugiego krzesła. Żeby...
Ja Bartek to zrobiłem, żebyśmy byli na tym samym...
Bartek, wpadaj za konsoletę, puść.
<laughs>
O.
Ej, to był Tomek Machnicki, to był jego ostatni żart.
Przepraszam, przepraszam! Nie, przepraszam cię, Bartek.
Dobra, ja muszę...
Mówisz, Tomek, jakbyś sięgał do tego, jak ten chłop.
Ja w ogóle całe dzieciństwo byłem małą bardzo osobą. I no, powiem wam, że to bywało problematyczne, no nie?
Ja też.
Że ja jestem z Nowej Huty pochodzę i właśnie uczestniczyłem we wielu wpierdolach, tylko nie po tej stronie, co bym chciał. <laughs>
A ty, Patryk, w Mielcu tam napierdalałeś kogoś może?
W Mielcu to Patrykiem napierdalali.
Nie wyglądam te... Nie wyglądam, ale tak, byłem dresiarzem, jak byłem młodszy.
Ty byłeś dresiarzem?
Byłem dresiarzem, no.
Wyglądasz, jakbyś fuj kłamał, nie? <laughs>
Ja tego nie pochwalałem jak coś, ale były takie akcje, że na przykład siedzimy sobie na ławce, plujemy słonecznikiem ludziom pod nogi.
Kurwa!
To nie ja, przepraszam.
To były mieleckie gangi, kurwa. Słuchajcie, nie podchodź tam, chłop pluje słonecznikiem, rozumiesz?
Kurwa.
Kurwa, to nie jest kukurydza, to...
I nagle, wiesz, ziomek przychodzi jakiś nasz i ma kij baseballowy. I my tak, skąd masz kurwa kij baseballowy? Mama mi dała. I my tak, i gościu, idziemy komuś wpierdolić? I centralnie idziemy na miasto i szukamy ofiar, tylko nigdy nam się nie udało nikogo znaleźć i raz policja przejeżdżała obok nas i ziomek zrobił, o kurwa, fu! Wyrzucił ten kij i to był jedyny raz, gdzie w centrali kogoś pobiliśmy, bo trafił.
O Boże. Ale to jest ciekawe, że kurwa zamiast zacząć od kija baseballowego, zaczął się od słonecznika, bo ci się wydawał kurwa bardziej imponujący. O co jest?
Ale nie, bo mi się trochę...
Tak ci protesty rolników odjebały.
Ej, no ale niekoniecznie tak dresiarze siedzą na ławkach albo tak po prostu i se plują słonecznikiem?
Nie. Jest ktoś z Mielca oprócz Patryka?
Patryk! Patryk, kurwa, powiedz mi, ile widziałeś gangsterskich filmów, w których siedzi kurwa Bruce Willis albo John Travolta?
Al Pacino to tak.
Al Pacino, kurwa, pluje słonecznikiem. Pu, pu. Co tą pestką ze słonecznika, kurwa, chciałeś komuś wybić oko?
Sportowcy, nie? I siedzą na ławce rezerwowych, to jedzą słonecznik?
Normalnie się siedzi ze słonecznikiem na ławce rezerwowych, a u Patryka to była ławka gangsterów.
Pan jakby spotkał Patrosa w ciemnej alejce w Mielcu ze słonecznikiem, to co robisz?
Uciekam, bo nie chcę dłużej zostawać w Mielcu. Patryka po prostu Patryka siła gangsterska bazowała na szerokości geograficznej, nie?
Do jakiegoś kozaka. Taki jesteś cwany, to przyjedź do Mielca, kurwa.
Żeby wam pokazać, jak byliśmy, jakimi byliśmy gangusami, my się witaliśmy w naszej paczce tak, wystaw rękę tak.
Ja pierdolę.
Jak przekazuje się, wiesz, hajs albo jaranie, tak, pół.
W Mielcu nawet przestępczość była niezorganizowana. No i dobra, witaliście się i co robiliście? Waliście sobie konia na krzyż, czy...
Graliśmy w Tibie głównie.
No podobnie, szczerze. Tu i tu można dojść, co?
Co? Ktoś z tamtych regionów jest, Patrykowych? W sensie z Podkarpacia.
No ja, Stalowa Wola. Ale u mnie też się pluje słonecznikami, tak.
Dobra, a...
No to czemu się nie odważy?
Ale Ula, czyli co, ty...
Teraz, jak już zostałem wyśmiany.
Ale czyli co, Ula, ty też byłaś gangsterem?
A jak z daleko jest ze Stalowej Woli do Mielca?
Rzut pestką. Co było najciekawszego w Stalowej Woli, jak tam byłaś?
No, najciekawsze były SMS-y, jakie dostawaliśmy z RCB, żeby nie kupować mięsa od ludzi z Mielca.
Czyli to, co tam teraz
Tak, i to małżeństwo było z powiatu mieleckiego, które sprzedało to.
było, że zatrucie jakieś i...
Tak.
Patros, czy ty na pewno się wyprowadziłeś z Mielca?
A.
<laughs>
Nie, ale jak coś mam z 3 tony świniny.
Wieprzowiny!
<laughs> Można tak powiedzieć.
To cofam jednak.
To był inny po prostu stopień przeprocesowania, <laughs> Bartek.
A to jest synonim świnina?
Świnia się zmienia w wieprzowinę. To nie jest tak, że wieprzowina się pojawia w sklepie po prostu, rozumiesz? <laughs> Wiem, Bartek, że ty się późno urodziłeś.
Ale ogólnie to się otwiera, opakowanie jest zmielone jakby. Nie no, tak na poważnie to wiem. W sensie, bo nie wiedziałem, że świnica...
Nie no, wiem, że wiesz. Nie, świnica nie.
To jest choroba świń.
Nie, ej, świnica to jest ta góra chyba.
Świnica i świnka.
Świnica?
Jest.
Jest jeszcze sinica. <laughs> Gdybyś był zainteresowany chorobami różnej maści.
Też jest. Jest świnka Pepa jeszcze. Jeszcze jest wieprz.
Taka rzeka.
Robimy quiz, ile Bartek zna odniesień łączących się ze świnią. Dawaj.
Sprawdzamy, co Bartek wie ze szkoły. Przeszliśmy przez wiele tematów.
Jeszcze jest coś takiego ze świnią związane.
Ale co? Tak?
No.
I to będziemy teraz robić, żeby ludzi zabawiać? <laughs> Słuchaj, stand-up taki se, ale chrumkanie rozjebało.
Dobijamy czas. Ej, 10 na 10.
A jak chłop zakręcił ogonem, se nie wyobrażasz.
Ej, dobra, ale Tomek, bo ty jesteś tu chyba jedyną osobą z Krakowa tak naprawdę. Z Nowej Huty jeszcze.
No. No.
I jak tam było?
Wspaniale. Nie no fajnie, no ja chwalę sobie Nową Hutę. Od momentu, kiedy przestałem dostawać wpierdol, to <laughs> powiem ci, że świetnie się zrobiło. Nowa Huta jest bardzo zielona i piękna, polecam Zalew Nowohucki i w ogóle kawiarnię w Nowej Hucie sztos. Joga też, jak pani masaż się podoba, to joga też będzie super. Nie <laughs> wiem, czemu akurat to połączenie zrobiłem, ale...
Bo ten sam pan prowadzi.
To była pani.
To była pani. A, no to fajnie.
Żeście się tego masażu uczepili.
No ale... No bo no ciekawy jest to
No
Bo nic o was
problem.
tak.
nie wiemy, wiemy tylko... <laughs> Tu tylko wiemy, że był masaż.
Bo też ogólnie robimy tak, że jest do wygrania śniadanie. I osoby, które jakby zapodają jakieś tematy, to na koniec jest głosowanie i wy głosujecie brawami. I osoba, która dostaje najwięcej braw, to wygrywa śniadanie.
Ale ja cały czas byłem przekonany, święcie, przez te ostatnie 30 sekund, że Bartek konstruuje jakiś żart. I że pierdolnie jakąś puentą na koniec. A on przedstawiał fakty po prostu.
No bo...
Jest do wygrania śniadanie, to jest prawda, tak?
Znaczy ogólnie żartowałem, ale nikt się nie zaśmiał, więc to jest prawda.
O Boże.
Czyli musisz teraz komuś postawić śniadanie, typie.
Nie. Nie, poważnie, nie, ze śniadaniem poważnie mówię.
O.
Kto to powiedział?
A później Bartek wstanie rano i powie, zaczęło się od masażu.
Ej, ale bo ja to słyszę drugi raz, czy to się pojawiło gdzieś w popkulturze, czy tak się mówi na takiej...
Co śniadanie? Wiele razy.
Nie, że kolacja ze śniadaniem, w sensie, że na ruchanie idziesz do kogoś, ale nie chcesz tego mówić, to że czy zostanie...
A to nie jest tak, a to nie jest taki...
Naprawdę? Kurwa, tyle straciłem okazji.
A to nie jest taki... Nie słyszałeś o kolacji ze śniadaniem nigdy?
Pierwsze słyszę, naprawdę. Znaczy słyszałem, że ktoś to do mnie mówi, ale nie wiedziałem, o co chodzi. I teraz żałuję.
A, straciłeś wiele okazji po prostu.
Ja.
Stracił wiele okazji, ale ile słonecznika zaoszczędził.
Patryk, co myślisz o kolacji ze śniadaniem? Pojebało cię, nie łączy się takich posiłków!
Straciłem ruchanie, ja pierdolę.
O, śniadanie i ruchanie.
I kolację właśnie jeszcze, bo...
Jezu, dwa posiłki i aktywność fizyczną. Patryk, w tym wieku nie możesz sobie pozwalać na takie wyrzeczenia.
No bo wtedy nie...
<laughs>
Stary, ja wiem, ja mam kaca, jak zjem chipsy na noc.
Też nie piję alkoholu za bardzo. Znaczy ostatnio wypiłem 2 piwa i chyba 2 szoty i nie miałem kaca.
Fajne, że Bartek zaraz po tym nie pije alkoholu, powiedział, jak wypił dwa piwa i dwa szoty. To, Bartek, to nie jest definicja nie picia alkoholu, <laughs> rozumiesz to?
No, ale wiesz jak jest z niepiciem, bo wiesz co jest najfajniejsze w niepiciu? Że możesz komuś powiedzieć, że ty nie pijesz, jesteś abstynentem. Wiesz, spotykasz się z kimś i ty gadacie, nie? I ty mówisz, stary, ja nie piję od 2 miesięcy, nie? Ja ma takie, kurwa, gość nie pije. To jest tak jak z bieganiem maratonu, nie? W sensie, to są takie, kurwa...
Ale czy ty, Bartek, myślisz, że rzeczy się robi tylko po to, żeby się pochwalić innym ludziom, że <laughs> robisz, że jak to jest? Hej, słuchaj! <laughs> To nie musisz ich robić w ogóle, wiesz, że możesz powiedzieć ludziom coś, co się nie wydarzyło, że to nie jest tak, że...
Chodzi mi o to, że ostatnio maraton przebiegłem, co nie?
<laughs> Jezu!
Ale ja go nie przebiegłem, właśnie o to chodzi, kurwa.
Co?
<laughs> Właśnie o to mi chodzi, Tomek, widzisz?
Boże! Co chłop nas zawirował.
Czego jeszcze nie robiłeś, Bartek, ostatnio?
Też masturbację ograniczam, nie?
No, że tego nie robiłeś, Bartek, to ci nie uwierzył.
Ale czekaj, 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 czekaj.
To tak jak z tym niepiciem, co nie? W sensie... <laughs>
Bartek po prostu chciał się pochwalić, że się masturbuje. Bartek, <laughs> skoro już się chwalisz, no to w jak finezyjny sposób to robisz? Albo na przykład jakaś taka rada, która mogłaby komuś pomóc ulepszyć swoje życie.
Z masturbacją związano.
No, wybrałeś temat, co ci powiem. <laughs>
No to najlepiej w pokoju, żeby nie było rodzeństwa, co nie? Jakby...
Ja, nas była siódemka na chacie, niekomfortowe to jest.
<laughs>
I wszyscy pluli słonecznikiem.
Ustalmy pierwsze fakty. Ile osób na sali się masturbuje? Można rękę do góry podnieść.
To jest najlepsze.
<laughs> Ja też w chuj nie, co? Jaka masturbacja?
To jest <laughs> najlepsze pytanie, jakie można zadać ludziom.
<laughs> Ja wiem.
Czy ktoś w ogóle kiedykolwiek praktykował masturbację? Można podnieść rękę do góry.
Ta sala umyka statystyce, tu nie ma ani jednej osoby.
Nie, jest tam pan jeden z tyłu jakby.
Słuchaj, cały Kraków się nie masturbuje.
<laughs> No to co wam będę mówił, nie? Ogólnie, nie?
Słuchaj, no wiesz, że Kraków jest katolicki, no.
Pamiętam jak musiałem się spowiadać z tego, stary, że praktykuję masturbację.
A teraz już nie muszę, teraz ksiądz powiedział, Bartek, zrobimy to razem.
Nie, bo teraz właśnie... <laughs>
Na przykład jak dresiarze szli kraść, to ja nie byłem zapraszany, bo się bali, że ich sprzedam.
No, słuchaj, mnie zapraszali do tego, żeby mi ukraść telefon, <laughs> także... Szczerze, ja bym wolał nie być zaproszony. Później mnie zapraszano na policję, żeby mi powiedzieć, o ten telefon, proszę pana, raczej się nie znajdzie. <laughs> No, ukradli mi telefon.
Kradli ci telefon?
<clears throat> Chuligany z nożem.
Tak? Ukradli ci telefon?
No?
A jak dawno temu i jak dobry był to telefon?
Jak dobry był to telefon? No, szczerze mówiąc, ciężko mi ocenić jego dobroć, bo się nie kumplowaliśmy.
<laughs> Jezu. Ale był to telefon, no na tamte czasy.
Ale słuchał cię przynajmniej?
Nie, no tamte czasy był w miarę spoko. No ja pamiętam, to było w latach 2006, tak na oko.
18 minus ile? No.
I miałem telefon, co MP3 można było mieć. Miałem nagraną pierwszą MP3, pamiętam tą muzyczkę, co ta dziewczyna kręciła porem i śpiewała to takie.
Ej, kojarzę to!
Dlatego róbmy tak przez pół godziny, aż ludzie będą pojedynczo wychodzić.
Tak. Tak. I właśnie tego słuchałem, podszedł chłop z nożem, mówi: dawaj telefon! I normalnie wziął i dalej tej piosenki słuchał. A co ciekawe, za 2 dni szedłem znowu do szkoły, tą samą drogą i już miałem starą Nokię 3310. I znowu dwa chłopy do mnie podchodzą, dawaj telefon. <laughs> I ja im pokazałem ten telefon i mówię, bierz to gówno, idź do szkoły. Kurwa. Pogardzili moim telefonem. Miałem tak stary telefon, że mnie nie okradli po prostu.
No.
Bartek, to zapytasz kogoś, żeby ktoś miał okazję wygrać śniadanie?
Tak, może, bo tu może drugi rząd teraz, bo tu pierwszy pani się już udzieliła, w drugim rzędzie jest jakiś, ktoś ma coś ciekawego na przykład do powiedzenia. Pan wygląda sympatycznie. Nie, naprawdę, pan wygląda sympatycznie.
Dziękuję.
Ale to fajnie, Bartek, że jakby spropsowałeś pana i całą resztę publiczności po prostu. Pan akurat ze wszystkich wygląda w miarę sympatycznie. Reszta? No chuj, nie specjalnie, ale pan sympatycznie.
Nie, pan wygląda sympatycznie niż... Coś się
Ktoś się
No i już
obraził.
obraził.
wkurwiłeś panią.
Przepraszam, pani też całkiem...
No i teraz Bartek, pytanie, czy jak do pani powiesz, że wygląda sympatycznie, to czy to będzie komplement, czy <laughs> kurwa powiesz...
tak. I będziecie rzucać butelkami.
Pani po prostu zrobi tulipana i ci przykurwi.
A pani skąd pochodzi?
Ale jak teraz pana olał, zobacz.
A to jeszcze para.
Ale akurat z tego samego miejsca co pana. Pan, tak.
Jesteście parą?
Jesteście parą?
Tylko bufo je.
Co tu jest? Tutaj dziewczyna między parą siedzi, tutaj chłop między wami. Czy to jest jakieś dziwne?
Bo jesteśmy przed ślubem, więc tutaj małżeństwo.
O ja
Wow!
To jest katolickie miasto.
pierdolę.
A wy też jesteście parą?
Tak.
I wy przyszliście razem w czwórkę?
Tak.
Tak.
I to jest podwójna randka?
To co pan tutaj robi?
Jako przyzwoitka.
Sprawdza, czy wszystko okej.
No jak to jestem piątym kołem wozu normalnie.
To jest kierowca, nie?
On mi ślubu będzie udzielał teraz. Ej, dobrze, Patryk, że się wciąłeś, bo już nie miałem kolejnego pytania, nie? Takie, kurwa. O co mam pytać, nie?
No to weź coś sympatycznego pana zagaiłeś, to go zapytaj o coś.
Jaki pan ma ten? Pan jest tak sympatyczny, że muszę zapytać o poranny... Jak się to mówi? Poranny... Nie.
Pan jest w związku, weź to.
Tak, właśnie rutynę mi chodziło. Jaka jest pana rutyna? Wstaje pan i co pan robi?
Żeby być takim sympatycznym.
Tak.
Słuchaj, Bartek, masturbacja, co ci powiem.
Albo po prostu, nawet nie chodzi mi, znaczy chodzi mi o to, że jest pan sympatyczny, ale może pan powiedzieć, co pan po prostu robi. Wstajesz, możemy też sobie nie panować, co ty na to?
Znaczy chciałbym mieć jakąś rutynę, ale raczej nie mam.
Aha, czyli panujemy sobie dalej.
Ale jak bardzo,
<laughs> Kurwa mać!
ale bardzo, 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 bardzo.
Ale mi dyskretnie odmówił, sympatycznie odmówił mi, kurwa. Ja pierdolę.
Wstaję rano i siadam przed komputer i spędzam swoje życie w 8 godzin w pracy.
Zęby pan ile myje dziennie razy?
Widzisz, Patryk?
Ile razy? I tyle, ile posiłków. To że tyle, co jest posiłków, to nie znaczy, że wtedy, kiedy posiłek.
A jakby...
Ale to jest cwane, rano sobie opierdolę 5 razy zęby już faja. Kurwa,
No jedyne, co mogę ciekawego powiedzieć, to że mnie straszyli sąsiadem z siekierą.
A czemu mi pan tego nie powiedział?
Pytał się, no.
Sąsiadem z siekierą? Kurwa, to gorzej niż dentysta, szczerze
No.
Ale mieliście takiego sąsiada, co łaził po wsi, czy coś?
mówiąc.
Czy po mieście?
I gonił mnie raz z siekierą.
Wow!
Czyli czekaj, to nie sąsiadem cię straszyli, tylko sąsiad cię straszył
Ale kradłem mu jabłka, więc...
Kradłeś mu... Czekaj, czekaj, kradłeś jabłka chłopu, który był znany z tego, że łaził z sikierą?
normalnie.
Później był znany.
Nie, ktoś musiał zacząć.
No to dobrze, a skąd jesteście?
Z Łętowni.
Coś ciekawego jest w Łętowie? W sensie jakaś rzecz taka, która ma się nam kojarzyć?
Jedyne, o czym pomyślałem, to że jest ładny stary kościół.
To tam będziecie ślub brać, tak? W tym kościele, czy nie?
Tak.
Wow, a macie już datę, czy tak jeszcze was...
Tak, 13 lipca.
13.
O.
Uuu, uważaj, 13, ryzykownie, chłopie.
O, 13, ho, ho, ho.
Specjalnie wybrany, no.
Specjalnie wybrany?
No, przez przypadek bym nie wybrał 13.
Żeby nie było za lekko.
A co byś zrobił? Czy w ogóle jak masz na imię?
Litka.
Ej, uwierzył...
A ja?
Mogłeś się przedstawić, a nawet zapytał.
Ty jesteś pan!
Jak się teraz nawrócił, kurwa, zobacz.
No weź pana zapytaj, zagadaj jakoś, a nie tak od razu do żony podbijać.
No dobra, Bartek, miło mi.
Krzysiek.
Kurwa, ja to...
Przecież tam się już wkurwieni ludzie burzą też są.
Ja to w lipcu na ślub wbijam ogólnie, nie? A co byś zrobił, stary?
No.
Bo to jest 13 lipca. Ja na przykład, dla mnie 13 jest w chuj pechowa. Stary, co byś zrobił? Idziesz na ślub, nie? Jest 13, podjeżdżasz pod chatę, a Litka spierdoliła sprzed ołtarza. Co robisz?
Ale czekaj, ale Bartek, ale...
Czekaj, pod chatę czy pod... Nie, pod kościół podjeżdżasz, jesteście i Litka ma takie... Zapomniałem, jak masz na imię, przepraszam, ale ma takie...
Ale Bartek,
A ma takie kurwa w Łętowie to nie i wypierdala i co robisz?
Ale Bartek, a dlaczego 13 to jest gorsze? A jakby spierdoliła w jakikolwiek inny dzień? Słuchaj, spierdoliła, ale jest 12, także...
W ogóle rozważasz to Lipka?
Zaczynam robić stand-up, nic więcej mi nie zostaje.
No chyba, że jeszcze trzeci rząd chce o jajecznicy. Chyba, że ktoś jest, kto, nie wiem.
Ale jakie jest w ogóle kryterium wygrania jajecznicy? Co się dzieje?
Kryterium wygrania jajecznicy jest takie, że osoby, z którymi prowadziliśmy dialog, na koniec są typowane do głosowania publiczności.
Pani od masażu.
Ale czy ty tą jajecznicę przyrządzasz?
Ale i za co się, w sensie...
Bo to jest jakby ważne.
Nie!
No czemu? Właśnie miałeś ruchanie, typie!
Kurwa!
Oj, Bartek, Bartek, powiem ci, że będziesz miał kolację bez śniadania. <laughs>
Jebać noc, ja tylko śniadanie, co wy do mnie mówicie?
A ja ogólnie fizjoterapię studiuję jak coś.
No dobra, Bartek, bierz osobę z trzeciego rzędu.
Tak, osoba jeszcze, żeby nie było, bo na razie są dwie osoby, nie? Jeszcze z trzeciego rzędu może jest jakaś jednostka, która, nie wiem.
Tam się pani drapie po brodzie, zobacz.
To był międzynarodowy sygnał, że bardzo chcę gadać. Z mafii tak sprawdzali ludzi.
Może przyznajmy się, z Bydgoszczy jesteśmy, to
A jak...
Nie, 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 cicho bądź.
jest za dużo żartów.
O!
Cicho bądź.
Przepraszamy, ale trzeci rząd właśnie przeszedł do historii. Nie, dobra, pani nie chce tutaj opowiadać. A pani w trzecim rzędzie? Patrzę na panią, tak.
Jajecznicę wygrali.
No, nie mam żadnej ciekawej historii.
Nie ma pani ciekawej historii, a jak pani ma na imię?
Kasia.
Kasia. Kasia, słuchaj, a gdybyś miała powiedzieć taką jakąś rzecz ze szkoły, co była dziwna u ciebie w szkole, jak byłaś mało... Nie, dobra, nieważne. Co się wczoraj wydarzyło ciekawego u ciebie? Wydarzyło się coś, czy nie?
O nie, wczoraj.
A nie ciekawego, co robiłaś wczoraj?
O nie, pracowałam, no.
Pracowałaś? A gdzie pracujesz?
W korpo.
W korpo? A w jakim korpo? W sensie, co robi to korpo? Nie mów jakie, tylko co tam robisz mniej więcej.
No ja pracuję w dziale finansów.
W dziale finansów, o! No to możesz sobie sama kupić śniadanie. <laughs> Tak? Dobra, dziękujemy wam serdecznie za dzisiejszy wieczór.
Dziękuję, tak.
Bartek Zajda wystąpił, Patryk Trela i jestem Tomek Machnicki.
Tak. I...